Cześć, witajcie w moim studio, a raczej w mojej piwnicy, w kolejnym odcinku Abecadła Polskiego Dokumentu. W poprzednim rozdziale tej serii opowiedziałem Wam o filmie Krzysztofa Kieślowskiego pod tytułem Gadające głowy. Dzisiaj pozostajemy przy tym wybitnym twórcy filmowym, który tak naprawdę zaczynał od dokumentu, a później przerodziła się jego kariera bardzo szybko w filmy fabularne. Zostajemy przy Kieślowskim, a dzisiaj przedstawię Wam bardzo fajny film, który chyba jest moim ulubionym filmem tego reżysera. Być może to, co teraz powiedziałem, jest bardzo kontrowersyjne, bo później powstało wiele, wiele ciekawych jego filmów, ale ja bardzo lubię film pod tytułem Z punktu widzenia nocnego portiera.
No przeważnie ja lubię takie wojenne, wie pan, filmy. Kombojskie takie, jak gdzieś strzelanina, bitwa, to mi najlepszy taki film odpowiada, wie pan. Bo takie, wie pan, miłosne to mi nie odpowiadają te filmy. To nie dla mnie takie filmy, wie pan. Ja lubię takie więcej agresywne filmy, jak się biją, walczą, wie pan, no to jest wtedy śmieszne dla mnie, wie pan, bo ja się wtedy jestem zadowolony z tego.
Słuchajcie, poszperałem trochę, żeby przygotować się do tego odcinka i poczytałem na temat kulis powstania filmu i wpadła mi w ręce taka informacja, która jest, wydaje mi się, dość interesująca, że film z punktu widzenia nocnego portiera jest jedynym filmem Krzysztofa Kieślowskiego, w którym jego bohater jest przedstawiony w sposób negatywny. W pozostałych filmach można było pałać sympatią do bohaterów, a tutaj okazuje się, że jest wręcz przeciwnie. Dokument to portret wartownika w jednym z zakładów produkcyjnych w ówczesnym PRL. Tytułowy portier to służbista jakich mało. Przyjemność sprawia mu kontrola i egzekwowanie kar. Pretekstem do bezlitosnego wymierzania sprawiedliwości mogą być nawet błahe powody. Reżyser celowo tutaj używa takich środków przekazu, które mają ocieplić wizerunek naszego bohatera. Używa m.in. melancholijnej muzyki, nakręcił piękne sceny nad jeziorem, ale jak się okazuje, są one zestawione z bardzo kontrowersyjną wypowiedzią naszego bohatera dotyczącą jego największego zamiłowania.
No każdy człowiek ma do czegoś, wie pan, zamiłowanie. No ja mam, proszę pana, zamiłowanie do tej kontroli. Mam zamiłowanie kontrolować tych swoich kolegów, tych wędkarzy. Zabieramy kije, proszę pana, którzy nie mają opłacone karty czy siecie, proszę pana, zabieramy. No wie pan, ja no jestem, no można powiedzieć, mam takie hobby, do tego jestem, wie pan, Przyzwyczajony po prostu.
Jak się okazuje, swoje zapędy i kontrole portier rozwija także poza swoją pracę, kontrolując na przykład wędkarzy, którzy zapomnieli karty rybackiej, a także młode pary, które wychodzą z kina lub wagarują. Kieślowski skupił się tutaj na jednym bohaterze, ale wydaje mi się, że bohater, który występuje w jego filmie, czyli właśnie tytułowy portier, to jest on takim symbolem ówczesnych klimatów panujących w czasach komunizmu, w którym to bardzo często dochodziło do różnych incydentów, do wymierzania kar, do kontroli, do takich przypadków zgłaszania, mówiąc kolokwialnie kapowania, więc to się zdarzało bardzo często i Kieślowski, wykorzystując tutaj tego jednego człowieka, tak naprawdę pokazał, jaki klimat panował w tamtym czasie i oglądając to w XXI wieku, w 2020 roku tak naprawdę, to jest jeszcze trudniej uwierzyć w to, że ludzie mogli w ten sposób się zachowywać. Podejrzewam, że w latach 70., kiedy ten film powstał, jego odbiór na pewno był równie mocny, ale na pewno ta perspektywa była trochę inna niż mamy ją teraz. Kieślowski podobno najpierw zrealizował monolog bohatera zarejestrowany na taśmie magnetofonowej, aby później na tej podstawie zaaranżować pewne sceny. Reżyseria tego dokumentu nie sięga tak daleko jak w przypadku Nienormalnych Jacka Bławuta, ale pewne sceny były w 100% zaplanowane, na przykład tresowanie owczarka niemieckiego. Kieślowski przez długie lata nie zgadzał się, aby ten film został wyemitowany w telewizji, chcąc chronić swojego bohatera. Swoją drogą bardzo ciekawe, jak zareagował na <laughs> ostateczną wersję montażową tego filmu sam portier. Ciekawe, czy był dumny z tego, że wystąpił na ekranie, ale może jakiś moment refleksji się u niego pojawił i zobaczył z perspektywy widza, jakiego typu zachowania reprezentuje i jakiego typu człowiekiem jest. Trudno powiedzieć, nie dotarłem do takich informacji, możemy jedynie się domyślać.
Regulamin jest ważniejszy jak człowiek. Znaczy, jak się człowiek nie stosuje, to już, można powiedzieć, przepada. Pada w takie po prostu bagno i proszę pana, wtedy niknie ten człowiek. I dzieci się muszą też zastosować do tego regulaminu. I dorośli ludzie, którzy żyją, proszę pana, na świecie, którzy dla nich jest ten piękny świat.
To już wszystko w dzisiejszym odcinku Abecadła Polskiego Dokumentu. Jeśli macie ochotę, to link do filmu znajduje się w opisie mojego filmu. Zapraszam Was serdecznie również do subskrybowania mojego kanału, do oglądania filmów dokumentalnych i do bycia na bieżąco. Wielkie dzięki, że ze mną byliście i do zobaczenia w kolejnym odcinku.